To był mój debiut rzeczywiście, ale robiony nielegalnie, dlatego że byłem wtedy na czwartym roku w szkole filmowej i nie było tak łatwo jak teraz, że przychodzi student i mówi, no właściwie mam robotę, mogę pracować, czy, czy dostanę zezwolenie. Nie, ja wtedy robiłem to jednak w ten sposób, że wyjeżdżałem sobie w poniedziałek do Wrocławia, czy w niedzielę wieczorem, tam szwenkowałem, wracałem na czwartek na zajęcia ze sztuki operatorskiej, później znowu wracałem do Wrocławia, ale w ten sposób zrobiłem no, pierwszy film, no, że tak powiem, w ciekawym, w ciekawym towarzystwie. No, reżyserem był Grzegorz Królikiewicz, a operatorem był Bogdan Dziworski, więc to była naprawdę dobra szkoła. Nauczyłem się pracować na korbkach, czyli na bardzo precyzyjne ujęcia, które były robione z głowicy korbkowej, czego myśmy na przykład w szkole nie mieli szans, ponieważ takiej głowicy w ogóle w szkole nie było. A tam dostałem zadanie, nie mogłem mieć, że tak powiem, wolnych momentów na, na, na planie, bo Grzegorz Królikiewicz narysował mi na dużej planszy ósemkę i powiedział, w wolnych chwilach nie rozmawiasz z klapserką, tylko siedzisz za kamerą i ćwiczysz korbkami i prowadzisz ciągle środek, ten Messerschmitt, który jest w kamerze, prowadzisz po ósemce i ćwicz. Jurek Domaradzki w czasie Bestii nauczył mnie bardzo dużo takiego, właściwie takiego, no nazwijmy, tego klasycznego warsztatu, jeżeli chodzi, wie pan, o opowiadanie, czyli master shot, zbliżenia, kierunki, zachowanie pewnych takich, no, klasycznych zasad, które ja łamałem trochę tymi moimi doświadczeniami właśnie z filmów z Bodziem Dziworskim, gdzie się dużo tych takich fragmentów dokumentalnych pomieszało. I mi się wydaje, że Bestia jest takim właśnie filmem, w którym jest trochę tych takich ujęć, załóżmy obiektywem sto, tysiąc milimetrów, a jednocześnie są ujęcia, które są doświadczeniami przeniesione, to są przeniesione częściowo doświadczenia Jurka z poprzedniego filmu, przy którym był pierwszym reżyser, drugim reżyserem, mianowicie z Ziemi Obiecanej. Także miałem fantastyczną szkołę, bo Jurek był nabity tamtym filmem, fantastycznym filmem. Jurek przecież przez ileś tam lat studiował operatorkę. Ja się przy nim, że tak powiem, nauczyłem jeszcze jakby zupełnie innej części, no nazwijmy warsztatu operatorskiego, czy tej sztuki operatorskiej, tak to możemy nazwać. Po Bodzie Dziworskim pójść do Jurka Domaradzkiego to było fantastyczne szczęście. Pan Janusz Morgenstern był moim następnym takim nauczycielem też tego kina, no też z taką, że tak powiem, dobrym wsparciem takiego tradycyjnego warsztatu, nazwijmy to w ten sposób. Ja, no, ja dzięki Morgensternowi nauczyłem się robić ludzkie, ludzkie, no, aktorskie zbliżenia, prawda? I zwrócił mi uwagę na to, żeby jednak psychologia W oczach była, że tak powiem, czytelna. Nau- nauczyłem się od niego jednak dbania o, o, o ludzkie oczy na ekranie, o ekspresję zbliżeń, o ekspresję poszczególnych kontrplanów, także no, jestem mu bardzo za to wdzięczny, bo to, to była fantastyczna szkoła. A po, po, przy okazji jeszcze jedna rzecz, to był przecież no, już wybitny reżyser i dużo starszy ode mnie i no, to spowodowało, że też nauczyłem się współpracować, no jednak jakby nie było z mistrzami, trzeba by jednak było, mój Boże, przecież też nauczyć się pewnej, że tak powiem, odporności psychicznej, no, pracy z kimś no, dużo, że tak powiem, bardziej zaawansowanym w zawodzie i, i wybitnym, jakim był pan Morgenstern. Jak Jurek przysłał mi tekst, ja zacząłem, wie pan, wertować we swoich, że tak powiem, małych archiwach fotograficznych i znalazłem numery fotografii, magazynu Fotografia z lat pięćdziesiątych. Wie pan, i studiowałem sobie, że tak powiem, studiowałem, no trudno powiedzieć, oglądałem sobie e, zdjęcia z lat pięćdziesiątych, e, no z tamtego czasu, prawda? I ileś tam kadrów, które są, to są te kadry takie, wie pan, ekspresyjne. Kamera jest od dołu, trochę szerszy obiektyw, wszyscy wyglądają dumnie, z podniesionym czołem, z brodą zadartą. I coś takiego zostało w tym, w tym filmie również. Jest też mnóstwo ujęć, które, z których jestem bardzo dotąd jeszcze zadowolony, z ujęć z biegu. To jest bardzo ciężko sfotografować bieg, jak ludzie biegną, a jednocześnie między nimi następują pewne sytuacje, pewne, no wie pan, dosyć ostre relacje, a oni ciągle biegną. I właściwie mieliśmy fantastyczne szczęście, że w tamtych czasach, tuż przed naszym filmem, przyjechali Amerykanie, którzy bodajże kręcili film Mur i zostawili Steadicam. I to był pierwszy Steadicam w Polsce wtedy. Pamiętam, że ten Steadicam nam pomógł nakręcić mnóstwo rzeczy, które normalnie, nie wiadomo jak byłoby się na tych bocznych drogach pod Wrocławiem, gdzie, gdzie pan był asfalt nierówny, Steadicam zainstalowany w samochodzie powodował, że można było nakręcić aktorskie sceny w czasie biegu. I tutaj na przykład nauczyłem się następnej rzeczy od Domaradzkiego. Steadicam zawsze łatwiej nie operować, jak jest troszeczkę szersza optyka, mamy szerszy kąt widzenia. A Jurek mówił, dobrze, stary, kręcimy tutaj jakieś obrazki, dobrze, jakieś są ludzie między sobą, widzimy ich w szerokich planach, ale potrzebujemy jednak jakąś psychologię. I na przykład to był chyba pierwszy w Polsce reżyser, który na przykład nacisnął operatora w ten sposób, mówi, załóż dłuższą optykę do tego, znaczy dłuższą, rzędu pięćdziesiąt milimetrów, tak dalej, czyli zróbmy dobre zbliżenia. Spotkając się z panią Cywińską, to był następny mój reżyser, od którego czegoś się nauczyłem, który coś spowodował, w, że tak powiem, w mojej głowie, w moim sercu, w mojej łepetynie, wie pan, że, że, że się więcej nauczyłem. Nauczyłem się, wie pan czego? Nauczyłem się patrzenia znowu na aktora, na, na, na pracę z aktorem, bo pani Cywińska była no, Jest reżyserem, który fantastycznie pracuje z aktorem, ma olbrzymie doświadczenie z teatru. Poza tym potrafi odkrywać no, nowe twarze. Pewien rodzaj napięcia emocjonalnego, który był na planie i szczególnie między nami tutaj. Opowiadania kamerą, która jest, wie pan, reaguje właśnie na grę aktorską, która e, improwizuje często. Jeżeli chodzi o warsztat, to takie rzemiosło, takie podstawowe, ja się wiele nauczyłem. Przynajmniej dwieście dwadzieścia dwa dni zdjęciowe były w tym filmie. Słuchaj, Rysiek, ale wiesz co, no co z tego, że myśmy się umówili, że to będzie jakiś latour, jeżeli chodzi o światło. Pięknie to oświetliłeś, to fantastycznie to wygląda, ale wiesz co, ja czuję, że ta scena to nie jest latour. To jest, słuchaj, to jest, to jest środek, to środek wojny, zaciemnione wnętrze, jest, wiesz, chłód na dworze, ludzie są przestraszeni. Jeżeli teraz zrobisz takie piękne światło, jak zrobiłeś, to przecież to nie będzie adekwatne do tego, co, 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 co jest naprawdę w scenie, co się z tymi ludźmi dzieje. Mówi, zmień to. Fantastyczna zabawa, bo, bo, bo pan Bromski jest, proszę pana, no fantastycznym, że tak powiem, no człowiekiem. Właśnie jest to człowiekiem, który lubi ludzi, lubi dobre jedzenie, lubi dobre wino. To jest, a poza tym, no przede wszystkim lubi ten taki, lubi ludzi i lubi autentyczny krajobraz, który tam, wie pan, gdzieś udało się nam znaleźć w, w okolicach Supraśla, Wierzchlesia i tak dalej. Nagle się okazywało, że można było być bardziej rozluźnionym, bardziej, że tak powiem, radosnym, ale to nie przeszkadzało zrobić filmu, który jest również właśnie radosny. Myśmy się nie zdekoncentrowali, jeżeli w momencie, kiedy włączaliśmy kamerę, ale szło to tak, wie pan, strasznie naturalnie i bardzo to miło wspominam, tym bardziej, że tak się ułożyło, że e, moi rodzice pochodzą z tamtych stron. Jechaliśmy samochodem w czasie dokumentacji, nagle zobaczyłem, wie pan, że są jakieś dziwne płoty. Ja mówię, czekajcie, zobacz, chwilę. A Jacek mówi, co o co chodzi ci? Jedziemy już, się spieszymy. Ja mówię, nie, Jacek, daj mi zrobić jedno zdjęcie. Oczywiście już miałem zawsze ze sobą aparat fotograficzny, jakimś tam długim, nawet pamiętam, zoomem miałem i dostosowałem ten kadr e, przy pomocy tej zmiennej ogniskowej do, do, do tego, co mi się najbardziej podobało. Zrobiłem parę zdjęć płotów i później nagle się okazało, że z tego powstała no, pewna narracja w, w pierwszej części Pana Boga za piecem, a później w następnych miejscach. Ten klimat został. Ten klimat został, poza tym zostali, on fantastycznie znalazł ludzi. Tak się ułożyło, że się spotkałem przypadkowo z panem Pawlikowskim, do, dokręcając do, do, do jednego z filmów, do jednego z filmów, który on robił w Moskwie, dokrę, dokręcałem rzeczy tutaj w Warszawie. Dokręcałem w Warszawie, no i później zaproponował mi, żebym do, jeszcze inny film skończył, czyli następny film też dokończyłem, dwa filmy zrobiliśmy. Takie, zrobiłem z nim właściwie, do, do, robiąc dokrętki, a później zrobiliśmy razem Last Resort, później zrobiliśmy e, My Summer of Love, czyli Lato Miłości. No, później zrobiliśmy w Paryżu Kobietę z piątej dzielnicy. To były fantastyczne doświadczenia, ponieważ no, mi się wydaje, że złapaliśmy wtedy z Pawlikowskim no, dużo takiej fajnej, wspólnej fali. Poza tym, wie pan, on przez to, że pracował wcześniej jako dokumentalista, no to lubił coś takiego, że się reaguje na sytuację błyskawicznie. I większość tego jego filmów to były filmy, które są właściwie no, półdokumentalne. W Last Resort, czy w My Summer of Love, te młode aktorki, które się fotografowało, wie pan, to była, to była, to była chwila czasami. Oczywiście on, y, y, że tak powiem, kreował sytuację, pod, podpuszczał aktorki, podrzucał jakieś zdania spod kamery, ale trzeba było na to reagować i, i, i sfotografować to wszystko, co się nagle zdarzyło, że dostaliśmy taką szansę. I mi się wydaje, że to, to, to była fantastyczny, fantastyczna współpraca, tym bardziej, że, że, że on jest reżyserem, który no, jednak bardzo dba również o wizualną stronę. A tutaj zadzwonił, mówi, słuchaj, który film robić? Bo dostałem już właściwie częściowo pieniądze na, na Epika, to była taka rzecz, która się dzieje gdzieś tam w Gruzji i tak dalej, ale wiesz co, a może Siostrę Miłosierdzia, już ten, ten scenariusz też czytałem. Mówi, co byś, co byś poradził, żeby, co by robić? No to była taka normalna, wie pan, no, koleżeńska rozmowa. Nawet on nie wiedział, że jest bankiet tam gdzieś u mnie na dole. Ja poszedłem na górę, wziąłem Skype'a i przez Skype rozmawialiśmy. Ja mówię, słuchaj, wiesz co, siostrę. Rób siostrę. No i jeszcze, wie pan, wcześniej jeszcze wspominałem Pawlikowskiemu o, o, o Piotrze Dzięciole, jego produkcji, wie pan, o, o Opusie. Wie pan, że mówi, słuchaj, bo tutaj są ludzie w, w Łodzi, którzy, którym zależy na tym, żeby robić artystyczne, artystyczne filmy. Słuchaj, zainteresuj się, jak będziesz w Polsce, to zapytaj się o takiego człowieka, jak się nazywa Piotr Dzięcioł. W tamtym czasie agent z Londynu przysłał mi no, przynajmniej cztery ciekawe scenariusze, ale już wiedziałem, że, że ja chcę robić ten film. Wie pan, że chcę robić ten film i już byłem, wie pan, już powiedziałem, nie, to słuchaj, na razie to jeżeli chcę robić, to ja chcę robić z Pawlikowskim film. Do tego filmu, przygotowując się, no, zrobiłem gdzieś około dwóch tysięcy zdjęć fotograficznych. Znowu tak jak opowiadałem o tym, o, o, o Barańskim i tak dalej, to gdzieś około mam dwa tysiące zdjęć gdzieś w komputerze. Yy, zrobiliśmy razem scenopis obrazkowy. Ewa Puszczyńska do mnie zadzwoniła, słuchaj, yy, producent w Londynie potrzebuje czegoś takiego, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. No to wie pan, to zrobiłem, pamiętam, do, dosyć pośpiechu, bo to było, trzeba było szybko wysłać. Mam to w komputerze, tak zwany styl siostra, napisane siostra styl. dwadzieścia pięć najważniejszych zdjęć z tego, z tego okresu dokumentacji. Włożyłem, wie pan, w jeden plik, nagraliśmy na płytę, poszło to do Londynu, zostało to zaakceptowane. Jakby, wie pan, mówię o swoim wkładzie do tego wszystkiego. Później był okres jeszcze zdjęć próbnych, wie pan, okres zdjęć próbnych i wie pan, no też zaproponowałem, żebyśmy po raz pierwszy robili na cyfrowej kamerze.
W różnych miejscach swojego żywota się pojawiał na tym ekranie. Trzeba było być strasznie pokornym wobec tego, tego, tego naszego bohatera. Pomyśleć, jak to zrobić, a nie myśleć o tym, że aha, teraz wywalę fantastyczne, niepiękne zdjęcia.